Największy internetowy sklep na świecie pracuje nad nową usługą. Pomysł polega na tym, aby zamówione towary do domu klienta dostarczały w ciągu 30 minut od zamówienia miniaturowe, bezzałogowe helikoptery. Brzmi jak science fiction? Jeśli testy usług wypadną pomyślnie, pierwsi klienci swoje paczki w ten sposób dostaną już za niecałe 5 lat. Witamy w programie Aktywni 60+ w internecie. Nasza dzisiejsza bohaterka wykorzystuje internet do zarządzania firmą. Poznajmy panią Jadwigę.
Moja przygoda z komputerami zaczęła się dawno, bardzo dawno. Ja pamiętam komputery Odra, Zamy polskie, na których miałam możliwość też pracowania. Ale to było zupełnie coś innego, co mamy w tym momencie. W tym momencie mam komputer w ręku i mogę oglądać i mogę sprawdzać, co się dzieje w moich sklepach gdzieś w innym mieście. I to mi bardzo pomaga w pracy na co dzień.
Dziś całą firmą możemy zarządzać za pomocą urządzenia, które mieści się w dłoni, smartfona. To połączenie telefonu i komputera, więc poza rozmawianiem możemy m.in. wysyłać i odbierać e-maile, przeglądać strony www, tworzyć i edytować dokumenty, robić i przeglądać zdjęcia oraz filmy, a nawet używać go jako nawigacji, która doprowadzi nas do celu lub wyszuka interesujące nas usługi w nieznanym terenie.
Swój biznes prowadzę od 18 lat, a w sieci już jesteśmy od 8 lat. Mamy 12 sklepów, które obsługiwane są w systemie komputerowym. Oprócz tego mamy 2 sklepy internetowe, które działają od 8 lat. No ja sobie w ogóle nie wyobrażam, żeby można było prowadzić ten biznes teraz bez internetu. Moja praca od samego rana to zaczyna się od tego, że idę i odbieram pocztę. Chodzi oczywiście o pocztę elektroniczną. Potem robię różne czynności w domu, śniadanie i tak dalej, ale w tym czasie jest poczta ściągana. Komunikacja z kontrahentami odbywa się przez internet. Mamy kontrahentów w Europie, mamy kontrahentów w Brazylii, no w Indiach też i w Chinach, więc ta komunikacja Po prostu jest konieczna przez internet.
W dobie internetu jesteśmy w stanie rozmawiać praktycznie za darmo z całym światem. Poza tradycyjnymi rozmowami głosowymi przez internet możemy także prowadzić wideo rozmowy z jedną lub nawet kilkoma osobami jednocześnie. To wszystko bez dodatkowych kosztów, niezależnie od tego, czy rozmawiamy z dziećmi dwie ulice dalej, czy wnukami na innym kontynencie. Nadchodzące święta to dobra okazja, aby przetestować rozmowy przez internet z najbliższymi.
Mam kontrahenta i robię zamówienie na towar. To otrzymuję katalog elektroniczny i ten katalog sobie oglądam. Wybieram odpowiednie modele, które podobają mi się i potem mam korespondencję elektroniczną, ustalamy, aż dochodzi do tego, że jest wystawiana faktura i jest towar wysyłany do Polski.
Jak Państwo zobaczyli, internet pomaga nam oszczędzać nie tylko pieniądze, ale i czas.
Wprawdzie najpiękniejszą rzeczą jest spacer z wnukami, to wiadomo, czy budowanie szałasu, ale internet jest konieczny dla starszych osób też.
Oczywiście, aby przekonać się o zaletach internetu, nie musimy prowadzić firmy. Dziś sieć pomaga nam właściwie w każdej dziedzinie życia. Zapraszamy na kolejne odcinki programu, w którym sami się Państwo o tym przekonają.
Moi drodzy rówieśnicy, proszę nie bać się internetu. To jest naprawdę wspaniała przygoda.